Nazywam się Łukasz Kuzina.
Katarzyna Kobaluk. Prowadzimy schronisko górskie na Jaworzynie Krynickiej, które znajduje się na wysokości 1050 metrów.
Od najmłodszych lat jestem związany z górami. Od 10 lat pracuję jako ratownik górski w grupie Beskidzkiej GOPR-u. Zawsze moim marzeniem było, żeby mieszkać w górach, żeby prowadzić takie schronisko.
Na prowadzenie schroniska namówili nas znajomi.
Jest to taki troszkę obiekt niedzielny. W naszym sąsiedztwie blisko znajduje się kolej gondolowa, którą można bardzo szybko i łatwo się dostać do naszego schroniska.
Osoby, które nas odwiedzają, często pytają o płatność bezgotówkową, dlatego jest to bardzo duże ułatwienie dla nas.
O programie Polska Bezgotówkowa dowiedzieliśmy się od naszej pani opiekun, która nam pomagała przy zakładaniu konta firmowego. Ona nas poinformowała o takim programie i namówiła nas do założenia właśnie terminala na swoim obiekcie. U nas większość transakcji odbywa się bezgotówkowo, a nie musimy tak często jeździć do banku. Zresztą w naszym przypadku jest to dość utrudnione, gdyż mieszkamy w górach. Jedną z wielu korzyści udziału w programie Polska Bezgotówkowa jest bardzo szybki przepływ pieniędzy na nasze konto. Dzięki terminalowi na naszym obiekcie mamy więcej klientów z racji tego, że większość ludzi w dzisiejszych czasach płaci tylko i wyłącznie kartą płatniczą. I w związku z tym nie musimy odmawiać wielu klientom. Zapraszamy wszystkich serdecznie do naszego schroniska górskiego, do spędzenia miłego czasu na łonie natury.
Oraz skosztowania naszej pysznej szarlotki.